Siemaneczko wszystkim, z tej strony Kamikaze
A ja jestem Wolnar.
i będziemy napierdalać w BFA trzeciego.
Oczywiście.
Ja teraz gram wyjątkowo snajperem, bo muszę sobie zadanko zrobić czujnikami UGS.
Nie, no to tak teraz po prostu tak, mam taki fan. Mówię, a kurwa nagrywamy, a to kurwa nagrywamy. No i kurwa nagrywamy. Jesteśmy. Tadam!
O, tadam kurwa, już padłem na starcie. <laughs> Bo się skurwiel położył jeden.
Tu się skampił u góry na tym, na wejściu na schody, tam gdzie my zawsze lubiliśmy.
Co ty nie widziałeś na czujniku UGS?
Czekaj, muszę broń zmienić, bo nie mogę biegać z M5K na tej mapie.
No właśnie ja biegam.
Mi nie za bardzo to idzie z M5.
Ciul. A ja nie wiem, czy jestem pewny z tym, kurwa. Dawać, lecimy, kurwa. Padłeś jak ta piczka. Po co tam lecisz na schody, stary?
Bo gościu.
Przecież on tam kampi cały czas.
Trzeba ich jakoś rozjebać na tych schodach, no to stary, tak nie może, musimy sobie przejąć naszą miejscówkę.
To ty tam przejmuj, ja lecę na A.
To jest kurwa nasza miejscówka, stary. Nie ma kurwa.
Kur.
To jest nasza. O, przejęliśmy, dobra, gra.
Przyjąłeś to git. Ty, na Wolnara. Boj.
Aha, głupi snajper. O kurwa, granat.
Urrr. Lubię tą mapę, kurwa.
Lubię to! Łapki do góry, lubimy to, lubimy.
Się strasznie dużo dzieje na złomowisku.
Tu, granat, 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 granatem pogania. O kurwa.
Kurde, asystę zaliczyłem.
I stary ciągle szturmują to.
Ej, ja mam taki ładny pomysł, stary.
Jaki?
Ani dam sobie tutaj czujnik UGS i będę kampić, stary, w oknie. Jak będę widział, że ktoś biegnie, to
Kumasz to koleś z kuszą biega.
nabiega.
Mnie zajebał tą kuszą. Kumasz to?
No, kumam, kumam.
Kumasz? Chyba kurwa nie bardzo. To zrób kum kum.
Kum, kum.
No dobra, kumasz.
<laughs> Ej, stary, tu w ogóle już nie latają. Dobra, jednemu dupę uratowałem, jest git. Jeb, ci tu napierdalają stare granaty, chuj wie co. Ale nie damy się, nie damy się. Trzeba walczyć o swoje.
Tu, jak nakurwiają. Ziom.
Co? Ciul do tyłu.
To jest po prostu niemożliwe.
To jest stary bajka.
Jak kot urwał psu jajka. Dup, ha, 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 zajebałem, wiem gdzie celować. Zdjęcie, kurwa.
Ile tu granatów, stary, nie wiem gdzie uciekać.
Gdybyś mi amunicję rzucił. Przydałoby mi się.
Ta, snajperem.
Dup.
Powodzenia.
A, ty nie, aha, aha. Snajperem grasz?
No, te czujniki TUGS robię, wiesz?
Mhm. A może by tak coś ciężkiego wziąć?
Właśnie ja się zastanawiałem nad tym, ale na razie nie.
A ja wziąłem, zobaczymy jak mi pójdzie.
Na razie snajpera cisnę. Czujniczki zrobię i gitara. Kurwa, brakło mi ammo na te... Jeb, jak tu rzucałem daleko granaty, stary. To jest poezja, co oni tu robią z tymi granatami. Oni potrafią przez pół mapy rzucić granat, stary, i cię trafić w głowę, nie? Co, nie ma tu ludzi? Kto mnie tu tak napiszcze non stop? Na pochybel skurwysynom. Odbiór.
Zgłaszam się, zgłaszam, akwarium, zgłoś się.
O, premię za dostrzeżenie dostałem. Wsparcie obserwatora jakaś ta. O, M417 odblokowałem w zwiadzie. A co to tak leżysz i kimasz?
Ja stary nie kimam, ja pilnuję.
Ta, bacznie obserwujesz.
Oczywiście.
A mi premie za dostrzeżenia wpadają. A weź o tym, że ty pilnujesz, a mogą od tyłu wlecieć, nie? Na szczęście postawiłem za tobą czujnik, żeby patrzył za ciebie. Leci! Kurwa, stałem jeszcze stary przygwożdżenie do niego.
Znowu przygwożdżenie. I stary ammo mi się kończy.
Przygwożdżenie znowu.
Czekaj, wbiję się tam. Ciult. <laughs> Tylko się wbiłem, stary. Nie wiem, czy już czasem nie będą gotowe te czujniki.
Dup. Kurwa, co nasi robią? Ja zdążyłem przeładować, tam niby dwóch naszych na dole było, ich rozjebali. Już tak czymś.
No jak się w pięciu wbili? Ja ich tu od dołu szturmuję trochę. Jak mi ktoś kurwa pomoże.
Aha, już się skampili u góry. No, super.
Granata. Kurwa, same granaty lecą.
Aha.
O, zdążyłem dwóch rozwalić. Czekaj, trzeba iść gdzieś przykampić właśnie, kurwa. Stary, nic mi to nie idzie, nie? To jest ni w dupę, ni w oko ta mapa, stary. Asystę dostałem i asysta przygwożdżenia. Ja jeszcze za ciebie zabijać muszę, stary.
Dobijać. Bo to fajnie kosi.
Co dobijać, stary? Dzieci chociaż lepiej ode mnie. Uuu. Poszalałeś, stary?
Ach, kurwa mać, pierdolone czujniki, stary. A ci od tyłu wpadli. Kogo tu kampisz?
Mi się wydaje, że tam jest gdzieś snajper. Nie, chyba nie.
Tu od tyłu cię, stary, zachodzą. A ty ani nie wiesz, stary. Myślę, ktoś by był taki głupi i kampiłby tam.
No.
Ciul do tyłu.
Powiem ci, że nie głupio się z tym lata. Nawet nie trzeba wycelowywać, bo to tak stary sieje, że automatycznie ich, wiesz, przygwożdżenia, przygwożdżenia.
Co ty? Przecież ja już mam 550 stary killi na tej broni.
Tu ładunek C4 posadzili. Kurwa jebana.
Kurwa mać, 1 do 1 i mi to na razie idzie chyba. Jak dobrze patrzę.
Tu piloni ładunków C4 tu stary rzucają.
Tylko mi tu kurwa nie wykituj. Stary, tyle tu tych czujników jest ponastawianych.
Stary, oni tu tyle posadzili tych C4. Tu wypadłem z mapy. Oj, oj.
<laughs> A da się? <laughs>
No, da się.
I się jeszcze nie zdarzyło.
Da się, da się. Przypadkiem źle poleciałem i mnie wyjebało mnie. Tyłu. Wiedziałem, że on się tu kręci, tylko nie wiedziałem, gdzie poleciał, bo mi nagle znikł.
Ale nie było cię słychać, bo sobie mikrofon stary w dupę wsadziłeś chyba.
A nie, wiesz co, nie, poprawiałem słuchawki, dlatego.
A, nie uciekłem, stary. A tam czterech u góry.
A, też trafiłem na ciężkiego, tylko że on zdążył pierwszy strzelać. Ajajaj.
Zdążył cię wystrzelać jak kaczkę, ja?
Ja. Jawohl, Herr Leutnant.
Kurwa mać, jak oni tu narzucali tych granatów, ja pierdolę. Wolno, zrespię się na tobie.
Uuu, kurwa. No nakurwiałem jak głupi.
U góry są na schodach, stary.
Na granat trafiłem.
Ojej.
Ojej.
Coś nowego.
Stary, inaczej tego nie określę. Ojej.
Znacznik odrodzeń ci postawiłem koło mnie, to się zrespi.
Za późno powiedziałeś.
Przecież nie widzisz tego znacznika odrodzeń? Piszę ci znacznik odrodzeń w drużynie.
Ładunek C4.
To znowu padłeś?
Kurwa. Nienawidzę czegoś takiego, jak ktoś tak gra. Kurwa, same ładunki C4. Co to jest kurwa w ogóle za granie?
To jest ni chuj nie gra, stary.
Ładunki kurwa stary posadzi i kurwa myśli, że jest fajny.
Kurwa mać, wybili. Wybili nas tutaj, stary. Aj, aj, aj. Laserem mi świecił po oczach. Skubany. Kurwa, ci tu stary latają jak szatany do chuja, nie?
Miota nim jak szatan!
<laughs> Za dużo stary YouTube'a oglądasz.
Nie.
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 Nach.
Ja? YouTube'a? Stary, ja nie wiem kurwa co to jest!
<laughs> What is this, kurwa? <laughs>
Wow, ilu ich tu jest? O stary.
Jeb, ile granatów, stary.
Granat.
Aj, aj, aj. Jeden wbił, stary, i powymiatał nas wszystkich, nie? Zrespię się na tobie. Gdzie kurwy są? Gdzie? Je, pod tyłu, stary. A już się tam szykowałem na trzech, stary, że wpadnę, pyk, pyk, stary, i pozamiatam nimi, ale nie pykło mi to. Ten M5K byłby dobry, jakby miał, stary, 100 ammo, nie? To 31 to trochę mało ci powiem.
Ten co tak nakurwia.
Ja ci dam ten. Nie poznajesz mnie? Mordo parchata.
Kurwa mać, gdzie cię mam poznać?
Ale zabiłem go.
To git.
Skąd?
Ze ściany, stary.
Ja mam chytry plan. Ja się skampię.
Ojej.
Ale mam fajną kamperkę tutaj.
Coś nowego, stary, ty się skampisz. <laughs> Powiem ci, śmiesznie to brzmi z twoich ust.
Ja się skąpię.
Ale teraz pytanie, czy ci się uda.
Nie wiem, na razie nie widzę przeciwników, ale, kto wie, kto wie.
Kurwa, asysta przy zabiciu 16, stary. Co mu 16% wziąłem? Jeb, jak tam się wbili masowo na dach, stary.
Ja?
No. Ale tak jak wpadli, tak wypadli, stary. A, z góry, skurwielu. Nie spodziewał się mnie. <laughs>
A kurwa, surprise!
Kurwa mać, zdążyli zlecieć. Ja pierdolę, to są kutasy, nie? Jak oni to robią, że latają jak kangury, stary? Co ja takiej wprawy jeszcze nie mam? Jakbym wiedział, że tu będzie taka fajna kamperka, to bym sobie wziął snajperkę szybkostrzelną jakąś. Ej, waliłem w typa i nie zaliczyło mi go.
Nie tą broń chciałem, wziąłem. Się nie
Dobra, znacznik odrodzeń postawiłem. Żeby był. Kur...
Czaczki!
Zabił mnie.
O, koniec rozgrywki.
Ojej.
Ojej, przegraliśmy, ojej.
To był szybki szpil.
Ojej, ojej.
Zamknij pysk.
<laughs>
18 na 22. O, 11 na 24 miałeś. Poszło ci to całkiem, całkiem ci powiem.
No, tak, całkiem, całkiem. My kurwa kiedyś filmik nagrajmy, że jesteśmy w pierwszej dwójce, kurwa, a nie całkiem, całkiem.
To prędzej ja, ty to tam musisz potrenować jeszcze. Dobra, to subskrybujcie, oceniajcie i na razie.
Komentujcie. Łapy w górę. Nara.